Dwie sprawy, o których teraz powiem, tylko pozornie się od siebie różnią. Od środowego wieczora wielu z Państwa pyta mnie, co sądzę na temat potraktowania przez redaktora Krzysztofa Stanowskiego, kandydata na prezydenta, w trakcie rozmowy w Kanale Zero, która trwała ni mniej, ni więcej, tylko minutę i 29 sekund. Zaczęło się standardowo od prezentacji rozmówcy.
Dzisiaj moim gościem jest kandydat na prezydenta Maciej Maciak. Witam serdecznie.
Po czym redaktor Stanowski zadał właściwie jedyne pytanie, które padło w trakcie tej rozmowy.
Czy pan naprawdę powiedział, że podziwia Władimira Putina?
Podziwiać to jest też może zbyt przesadne słowo, ale szanować, tak?
Szanować. Szanuje pan Władimira Putina.
Jak wszystkich ludzi.
No to nie chcę panu zajmować, bo podróż długa, zbyt dużo czasu. Moim gościem był Maciej Maciak.
To dziękuję, do widzenia.
Dziękuję bardzo.
Otóż moim zdaniem pan Maciej, czy też mówiąc bardziej precyzyjnie, towarzysz Szmaciak został potraktowany w sposób nieuczciwy. Skoro już Krzysztof Stanowski zaprosił owego kandydata, to należało go rozjechać co najmniej tak samo brutalnie i w mojej opinii nieuczciwie, jak miało to miejsce w trakcie rozmowy z doktorem Arturem Bartoszewiczem. Ale towarzysz Szmaciak, jako się rzekło, jest zaledwie marginalnym głosem w polskiej debacie publicznej. Największym problemem jest to, że dzisiaj takie ruskie onuce odsądzające od czci i wiary największych polskich bohaterów narodowych na czele z Witoldem Pileckim mają decydujący głos w naszym Ministerstwie Obrony Narodowej, a tolerują to wicepremier, minister obrony narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz i, jak zgadzają się wszyscy znawcy tematu, faktycznie rządzący tym resortem Cezary Tomczyk z Platformy Obywatelskiej. Zwykli żołnierze mają tego dość i postanowili okazać swój sprzeciw wobec tego, co dzieje się dzisiaj w polskiej armii. O szczegółach już teraz w programie Polskość to normalność. Tomasz Gdula, kłaniam się i serdecznie zapraszam. Witam Państwa w biało-czerwonej przestrzeni YouTube'a na kanale, wokół którego budujemy społeczność polskich patriotów, liczącą już ponad 176 tysięcy ludzi. Ludzi, dla których polska kultura i historia stanowią najwspanialsze źródło dumy i tożsamości, a odwoływanie się do tak pięknych postaci, jak chociażby Jan Karski czy Witold Pilecki, stanowi codzienny azymut, który pozwala nam utrzymywać się w pionie w tych bardzo niestabilnych czasach. Tymczasem, jak się okazuje, w Wojsku Polskim głos decydujący mają teraz ci, którzy są gotowi, jak za najczarniejszych czasów komuny, odsądzać od czci i wiary tych naszych bohaterów. I taka sytuacja, jak informuje portal Służby w Akcji, miała miejsce w pierwszej warszawskiej Brygadzie Pancernej. Na wspomnianym profilu facebookowym czytamy: skandal w Wojsku Polskim, Część żołnierzy zaczęła wychodzić, gdy zaczęła przemówienie Agnieszka Holland. Dotarliśmy do jednego z uczestników spotkania, który zdradził nam skandaliczne szczegóły. A dalej w tej wstrząsającej relacji czytamy, że żołnierze z rozkazu swoich przełożonych musieli wziąć udział w imprezie zorganizowanej w Muzeum Polin w Warszawie. Ale nie miejsce imprezy było skandaliczne, lecz jej przebieg. Żołnierze do samego końca nie wiedzieli, że jadą wysłuchać przemówienia między innymi Agnieszki Holland, która niejednokrotnie w sposób bardzo negatywny i skandaliczny wypowiadała się o służbach na granicy. A przypomnijmy, że to właśnie żołnierze pierwszej Warszawskiej Brygady Pancernej chronili granicy polsko-białoruskiej i żołnierz tej właśnie formacji, świętej pamięci Mateusz Sitek, poniósł śmierć ze strony agresywnej dziczy, która wdzierała się od wschodu do naszego kraju. Tymczasem jego koledzy na rozkaz Dowództwa Generalnego Sił Zbrojnych musieli słuchać skandalicznych słów Agnieszki Holland. Wróćmy do relacji na profilu Służby w Akcji. Po 30 minutach zaczęli dyskutować o rotmistrzu Witoldzie Pileckim. Powtarzano hipotezę, pytanie, czy aby na pewno ucieczka rotmistrza Pileckiego z Auschwitz była tak filmowa i bohaterska. Zastanawiano się, czy może nie należałoby zmienić nazwy Instytutu Solidarności i Męstwa imienia rotmistrza Witolda Pileckiego na imienia Anny Walentynowicz. Już uczciwsi byli wobec Pileckiego komuniści, bo oni go po prostu zamilczali, ale nikt nie kwestionował tego, że rotmistrz na własnych warunkach i z własnej woli poszedł do niemieckiego obozu Auschwitz, by tam udzielić pomocy kolegom z polskiej konspiracji, utworzyć organizację wojskową, która stanowiła najważniejszy element oporu i samopomocy więźniarskiej, po czym na własnych warunkach w kwietniu 1943 roku wyjść z obozu, bo nigdy rotmistrz nie nazywał tego ucieczką. To było wyjście z obozu, które sobie zorganizował i zrealizował. Tymczasem teraz Agnieszka Holland w prostej linii potomkini Żydów, którzy mordowali polskich bohaterów, takich jak Witold Pilecki, pozwala sobie wycierać gębę tym naszym wielkim bohaterem. Bohaterem niepomiernie większym, ponieważ działał w sytuacjach niezwykłego zagrożenia i pozostał nieugięty do końca, mimo że, jak stwierdził później, wobec komunistycznego więzienia Auschwitz to była igraszka. Wróćmy jeszcze raz do profilu Służby w Akcji. W tym momencie część żołnierzy zaczęła wychodzić z sali i czekała na zewnątrz na zakończenie panelu. Nie mogli słuchać tego, jak podważa się męstwo i odwagę rotmistrza Pileckiego. Za to kilka razy podkreślano, że działania organizacji ostatniego pokolenia, która blokuje drogi, to jest symbol męstwa i odwagi. A więc żołnierze Wojska Polskiego na rozkaz swoich przełożonych z Ministerstwa Obrony Narodowej musieli wysłuchiwać, Że rozwydrzeni gówniarze, którzy blokują ulice polskich miast w imię wyssanego z palca zagrożenia klimatycznego i rzekomej możliwości wpływu człowieka na to, jaka jest temperatura na Ziemi, są bardziej bohaterscy niż rotmistrz Witold Pilecki, który walczył o najświętszą sprawę, o wolną Polskę i zawsze był wierny ideałom chrześcijańskim, jakże obcym Agnieszce Holland, jakże obcym ludziom z Platformy Obywatelskiej, jakże obcym całej elicie władzy. I jakże moim zdaniem trafna konkluzja z profilu Służby w Akcji. Panie ministrze Kosiniak-Kamysz, ostatnio krytykował pan panią Holland za rzeczy, jakie mówi o żołnierzach. Rozumiem, że o ile nie ma pan wpływu na to, co kto mówi, to jako minister obrony narodowej ma i miał pan wpływ na to, jakie wydaje się rozkazy. Dla nas skandal. Skoro było wiadomo, że będzie tam Agnieszka Holland, to było wiadomo, że będzie antypolska retoryka, antywojskowa retoryka. To obciąża samego ministra obrony narodowej i jego zastępcę Tomczyka, a być może tego ostatniego jeszcze bardziej. Wszak to ludzie Platformy Obywatelskiej odpowiadają między innymi za to, że w Muzeum II Wojny Światowej w Gdańsku postać rotmistrza Witolda Pileckiego została ponownie zmarginalizowana. Jest jednym z tysięcy uczestników wojny, którzy są tam jakoś wzmiankowani, a przecież był największym z największych, najodważniejszym z odważnych. I nie jest to tylko opinia nas, Polaków, ale jest to opinia powszechna. On nie jest bohaterem tylko dla tych, którzy gardzą polskością, dla takich Holland i jej podobnych, ale również dla Tomczyków i dla bezwolnych Kosiniaków Kamyszów. Panowie, jeżeli macie krztę honoru, to dymisja natychmiast. Ale nie spodziewam się, bo owej zdolności, zdolności honorowej, uroczyście wam odmawiam. Ciekaw jestem Państwa opinii. Co sądzicie o tym, co wydarzyło się w Muzeum Polin, do czego zmuszeni zostali polscy żołnierze i jakie powinny być tego konsekwencje? Dziękuję za to spotkanie, kłaniam się Państwu. Proszę wybaczyć mój być może nader emocjonalny ton, który w takich razach mi się zdarza, lecz nie potrafię mówić spokojnie o takich skandalach.